Witam! A nie, jeszcze nie. Moment, falstart.
Welcome one and all to today's Grand Prix here in southern Russia, a beautiful location besides the Black Sea, and a race that has been dominated so far by the Silver Arrows. Mercedes have won here six times in a row since the first Sochi Grand Prix in two thousand fourteen. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Ocon, Daniil Kvyat, and Perez, Albon, Wang, Vettel, and Daniel Ricciardo, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen, and Norris, Giovinazzi, Russell, Charles Leclerc. They'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Nicholas Latifi, Verstappen, and Lance Stroll brings the grid to a close. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
No to teraz witam. Witam bardzo serdecznie <clears throat> w kolejnym odcinku z F jeden dwa tysiące dwadzieścia Kariera AlphaTauri, Kondiana Zbrodniarz Łęk i Daniel Kwiat. Na wstępie muszę wam dać znać, że jestem chory, ale teraz się idealnie wstrzeliłem z takim momentem, gdzie sobie zbiłem temperaturkę i mogę nagrać, bo robi się trochę tłoczno w tym moim całym grafiku gamingowo-youtubowym.
Okay, our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of the lap.
Dobrze, Jeff się nagadał. Robi się po prostu bardzo tłoczno i, i boję się, że zwykłe My Team, w sumie to, to jest zwykła kariera, a to nie zwykłe My Team, ale może być przesunięte ze względu na premierę Dirta pięć i, i też nie będzie za bardzo później jak nagrać e, karierki z F jeden, a plan jest taki, żeby skończyć ten sezon za sterami AlphaTauri do końca roku. Więc jeśli nie przyspieszę troszeczkę tempa, no to mogę się nie wyrobić, bo to będzie dwunaste Grand Prix, no to zostaną jeszcze cztery de facto i trzeba by było się za to mimo wszystko zabrać. No generalnie jestem chory, praktycznie cały czas śpię, temperatura jest tam w miarę wysoka aktualnie, nieco mniejsza, boli mnie gardło, ale na szczęście karierka, teraz mogę odetchnąć z ulgą, że to jednak są dystanse dwudziestu pięciu procent, a nie pięćdziesięciu procent. Gdyby było pięćdziesiąt procent, to pewnie bym teraz nie usiadł i, i nie, nie nagrał materiału. Ale na szczęście chyba mogę. Jakbym przyfarfoclował dzisiaj, to będę miał wymówkę.
No rain expected. No rain expected for the time being.
Ale postaram się nie przyfarfoclować. Także no, pewnie myślicie sobie, oho, oho, chyba wiem, na co Kondiash, no, no co ci jest. Ja jeszcze osobiście nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest to, bo jakby nie patrzeć się nie pogarsza, ale no wstrzymam się jeszcze z dywagacjami. No i też nagrywam ten materiał przed wyścigiem oficjalnym Formuły jeden na Imoli. Nie lubię tak, wolę zawsze po, ale nie ma wyjścia. Za to dawno nie było obstawiania pozycji przeze mnie, a ja jestem mistrzem w tej dziedzinie. Zawsze jak, tak jak obstawię, tak nigdy nie jest. Jest zupełnie inaczej. Więc jak podam typy, to później to będzie zabawnie, zweryfikujecie, okaże się, że nie trafiłem absolutnie nic. I to będzie naprawdę śmieszne. To będzie po prostu szczyt komedii. I tak zrobimy dzisiaj, ale najpierw wystartujemy do wyścigu i jak widzicie z ósmej pozycji, myślałem, że wystartuję z dziesiątej, bo nie nabiłem czasu w Q trzy, bo padało. Nie ma co się równać z resztą botów, ale kary i przesunięcie na ósmą pozycję.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid has formed.
Także jestem usytasy, na starcie pewnie stracimy, a potem spróbujemy odzyskać.
Be ready with the clutch.
Lecimy z koksem. Dobra, lights out and away we go. O w mordę dżeża, co to się wydarzyło? Ja nigdy nie mam takich startów w tej grze. What the hell? Tak, tak, dociśnijcie mnie do bandy, ja to uwielbiam. Przecież to się w pale nie mieści. I jeszcze dostaję ostrzeżenie za kolizję z Perezem. Oj, późne hamowanie, może być farfocel, ale nie jest farfocel i jestem tuż, tuż za Mercedesami. I jeszcze kolizja z Hamiltonem, kolejne ostrzeżenie dla Kondiany Zbrodniarz Łęk. Teraz mnie tutaj smyrnął dwóch zawodników po, po zewnętrznej, ostre hamowanie w wykonaniu Daniła Kwiata. Tutaj wywiozę tego pana i przez moment byłem na podium, teraz jestem z powrotem na pozycji Hujer P pięć. I ja sam jestem w szoku, co się wydarzyło na starcie. To się, to się nie godzi. To nie jest w stylu Kondiany, a tym bardziej nie jest w stylu Marka Webbera, mojego mentora i ulubionego kierowcy z poprzedniej dekady. Z poprzednich dekad tak naprawdę, bo to się rozkłada na dwie. Nie wiem, co, tak, co w sobie mają Australijczycy, ale lubię ich.
Well done, mate. Nice start.
Zresztą panie powinny się wypowiedzieć, czy są fankami potężnej szczęki Marka Webbera i na przykład Davida Coultharda. Czy to im się podoba, czy jednak się nie podoba? Panowie może też, może też jesteście fanami, sami chcielibyście mieć takie szczęki. No ja na nieszczęście nie mam takiej szczęki. Więc trochę szkoda, ale z drugiej strony też mogło być dużo gorzej, jeśli chodzi o szczęki. Więc no generalnie jestem po prostu ciekaw. Bo to naprawdę dobrze zbudowane szczęki, te, które zostały wymienione. Okej, jeszcze raz podsumowując start. Ruszyliśmy jak Valtteri Bottas niegdyś z falstartem na Austrii, chociaż to nie był w teorii falstart. Eee, I zaskoczyliśmy wszystkich, nawet samych siebie.
Przez to awansowaliśmy na P trzy na moment, ale dużo obcierania się między sobą. Teraz jest P pięć, ale Sainz i Kwiat ciągle w zasięgu. Tak samo Ocon ma ciągle zasięg na nas, więc musimy uważać, żeby ten Renault przypadkiem nas tutaj gdzieś nie spróbował zaatakować. Jeśli Kwiat by skończył przede mną absolutnie i u siebie, na swojej ziemi, absolutnie nie miałbym żadnych, e, sapów w jego stronę skierowanych, gdyż Azalisz, on i tak punktami mocno odstaje od Kondiany w tym sezonie, więc dobre punkty by mu się przydały, no i dla zespołu by się przydały, więc bez zbędnego ryzyka, jeśli chodzi o atakowanie tego gościa z przodu. E, ja bym już sobie na razie zrezygnował z bogatego paliwa. Zaczną się D R S-y, to się podholujemy za Daniłem Kwiatem i za Sainzem i przy okazji będziemy się bronić przed Estebanem. Moi drodzy, nie wiem co z My Team, na pewno będę celował właśnie, żeby pojawiał się jeden odcinek tygodniowo z tego F jeden, ale za sprawą premiery Dirta pięć, e, na którą już zapraszam u siebie. E, optymistycznie powiedziałbym, że streamy będą we wtorek, a bardzo optymistycznie powiedziałbym, że nawet w poniedziałek. Zobaczymy jeszcze. W każdym razie śledź, śledźcie, bądźcie śledziami. Um, I przez to pewnie troszeczkę później wrzucę
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
zarządzanie zespołowe. No i też nagrywam teraz ten materiał przed wyścigiem, a w prawdziwej Formule jeden się przecież podziało i pewnie się podzieje po samym wyścigu, więc odniosę się do tego może po prostu na streamach z Dirta. W każdym razie dużo potwierdzeń, mamy Gasly'ego potwierdzonego na AlphaTauri, mamy potwierdzony skład, e, skład, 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 mamy potwierdzony, proszę ja was, Alfy Romeo, czyli Raikkonen zostaje oraz Giovinazzi, which is, which is good, I think. Jest dużo przeciwników, e, Giovinazziego, mimo wszystko. No i podejrzewam, że jeśli się nie sprawdzi opcja z Giovinazzi na ten przyszły sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to wtedy już nie będzie żadnych, e, przeciwwskazań, żeby Giovinazziego jednak z zespołu wyrzucić, ale na razie się utrzyma. Na razie będzie jeździł. Raikkonen w sumie ja się cieszę, bo będzie mógł śrubować rekord. Także nie narzekam, że Raikkonen zostanie. Ja się już tam wypowiedziałem, że nie jestem jakimś wielkim fanem talentu Mika Schumachera, e, ale cały czas, e, Haas nie powiedział, kogo tam zatrudni, więc jeszcze miejsce w Formule jeden by się znalazło. Śmieszy mnie też, że ty, w tych wszystkich dywagacjach nie jest uwzględniony Stroll. No przecież to jest wiadome, że on będzie jeździł dla Astona Martina. Czemu oni go już nie, nie uwzględnią? No formalnie nie jest potwierdzony. E, pojawiają się też pogłoski, że Toto Wolff miałby odejść z Mercedesa. To byłoby ciekawe. I cały czas Hamilton nie podpisał kontraktu, ale nie wyobrażam sobie, gdzie indziej on by mógł iść. Nie wyobrażam sobie wymiany na zasadzie Verstappen-Hamilton, że Verstappen opuszcza Red Bulla. No nie, oni go nie puszczą. Helmut Marko go tam zakuł w kajdany i A Albon ma ostatni wyścig na to, żeby udowodnić swoją wartość. I jeśli wierzyć zespołowi, a ja im nie wierzę, bo oni zawsze lecą w chuja i, i zawsze kłamią w żywe oczy, zarówno Horner, jak i Marko. Nie przepadam za tą dwójką, wy o tym doskonale wiecie. Ciemne chmury nad Kwiatem się zebrały, możliwe, że jednak nie zobaczymy Seks Kwasa i Hardbassa w przyszłym sezonie Formuły jeden. Na razie tutaj jest.
Check your M F D for a new strategy option.
Ok, proponują New Strategy Option. I ja się tak zastanawiam, czy nie byłoby dobrze zjechać właśnie szybciej, żeby podciąć tą dwójkę jadącą z przodu. Na razie zostanę na torze, Ocon cały czas mnie naciska, ale dzięki temu, że mam D R S za tą dwójką, no, utrzymujemy tą pozycję. Mi się wydaje, że zjedziemy. Absolutnie trzeba będzie tutaj coś podziałać, bo Sainz blokuje nas tutaj troszeczkę, mam wrażenie. Kwiat mógłby jechać szybciej. Nawet w jednym, na jednym okrążeniu, na jednym zakręcie widzieliśmy zblokowane koła u Kwiata, więc ledwo się wyratował z sytuacji, gdzie wjeżdża mu w tyłek. To są te właśnie drobne błędy sztucznej inteligencji. Mi się podłoga trzeszczy. Ale to za sprawą tych dwóch kolizji na samym początku wyścigu. Teraz już troszeczkę stabilniej.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
No i tego E R S-u w sumie dużo nie zostało. Teraz się wesprę D R S-em. Także to są te transferowe dywagacje. O proszę, będzie chyba atak Kwiata. Może się doczekamy i może jednak zmienimy strategię. Czy nie mogę na razie porozmawiać o Formule jeden prawdziwej, bo tutaj widzicie, że Sainz się broni. Ocon może za moment chcieć zaatakować, ale ja na to nie pozwolę. Mogę go tu ewentualnie wpuścić na zewnętrzną, ale nic z tych rzeczy, drogi panie. Kwiat awansował na pozycję trzecią, Sainz spada na czwartej. Zobaczymy, czy teraz nasz teammate będzie uciekał, ale ciekawa rywalizacja i na razie ten wyścig ogólnie jest ciekawszy niż na przykład poprzedni w My Team, bo pierwszy w sezonie trzecim był całkiem dobry, z kilkoma fajnymi manewrami, fajną walką, ale drugi był koszmarny. Aha, jeszcze jedna ważna sprawa. E, Wietnam skip, jak coś, bo wyścig w ulewie, więc może gdyby było sucho, to bym pojechał, ale wyścig jest w ulewie, więc odpuszczam całkowicie. Będę musiał zrobić symulację.
Bottas is up in first place.
A tutaj z kolei w tej karierce na następny Grand Prix najprawdopodobniej no, przywalę sobie karami za zmianę komponentów, bo już mam tak zużyte wszystkie, poza tym setem wyścigowym, że nie daję rady zaliczać programów treningowych, a co za tym idzie, nie daję rady ulepszać bolidu, bo brakuje punktów B I R. Także muszę niestety, mimo tego, że dałem same dobre dla mnie tory, całkiem spoko tory, to mimo wszystko będę musiał, będę zmuszony jednak, e, no, wystartować raz z końca stawki, albo gdzieś z okolicy końca stawki. I teraz pozostaje kwestia zjeżdżanko czy nie zjeżdżanko, bo nie wiem, na którym okrążeniu chciałby Kwiat zjechać. My zaznaczymy, że chcielibyśmy teraz zjeść do boksu na tym okrążeniu.
Right, come in at the end of this lap.
Dobra, jeszcze musiałbym na wszelki wypadek ustawić, że ja nie chcieć zmiany przedniego skrzydła, bo mi się jedzie dobrze, nawet jeśli są uszkodzenia, czego nie sprawdzałem, to wolałbym nie zmieniać. O i teraz jeszcze farfocel, ale w D R S-ie powinniśmy się zmieścić, tylko że ten Ocon jest cały czas dangerous z tyłu. A Kwiat chyba powolutku ucieka, nawet nie wiem, czy Sainz ten D R S odpali teraz. Będzie widać, czy będzie Kwiat nam zjeżdżał teraz, czy, czy nie, bo oni robią taki... No ten zjazd dalej serwisowy jest na tyle wyraźny, że zobaczymy wcześniej, czy możemy tak postąpić i przyspieszyć swój pit stop, czy nie. Ale jeśli nam się nie uda, to trochę słabo, bo tempo zaczyna powoli siadać. No i zobaczmy, co robi Kwiat. Zjeżdża czy nie zjeżdża?
Tyre condition is still looking good.
Nie zjeżdża, zostaje, więc my dajwujemy do pit stopu. Okej, jesteśmy. I teraz, żeby tylko wyjechać w całkiem niezłym miejscu, zjeżdżamy jako jedni z pierwszych, zakładamy medy, jedziemy do końca. Okej, teraz nam pokazują, że okno boksu jest ogólnodostępne, ale my już uderzenie wyprzedzające zastosujemy. To nie był najlepszy pit stop, ale zmiana z głowy i wyjedziemy chyba niestety za Latifi-em.
Go, go now.
Ale on może za moment się pojawi w alei serwisowej.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Nie ma schedulowanych pit stopów już na teraz. Także jesteśmy na torze, załączamy bogatą i ciśniemy, lecimy, walimy. Wszystko, co mamy. Dobrze, moi drodzy, więc teraz czas na, tak jak Matthew Gallagher z W T F jeden robi race rundown, tak ja zrobię przewidywany rundown, e, jeśli chodzi o kierowców.
We're not gonna be able to run in this engine mode much longer.
Tak jak zakończą wyścig na, na Imoli, taką kolejność wam podam, e, o, zaczynając od dziesiątej pozycji, tylko pojawię się wpierw na jakimś kawałku prostej, żeby przypadkiem nie uwalić w, bar-, w bandę.
We're about a lap over target. Drop down to mix two soon.
Ale to, co powiem, absolutnie nie jest święte, to jest, mo-, można powiedzieć, nawet herezja z mojej strony, bo ja nie umiem przewidywać i zawsze podejmuję zbędne ryzyko w tych wszystkich przewidywaniach, więc tak.
Dziesiąty Stroll, dziewiąty będzie Ocon, ósmy będzie Albon, siódmy będzie Norris, szósty będzie Perez, piąty będzie Ricciardo, czwarty będzie Gasly, trzeci będzie Leclerc, tak wiem, ryzykuję ostro, ale ja myślę, że on ma jeszcze coś w zanadrzu na, na to Grand Prix. Drugi będzie Bottas i pierwszy będzie Lewis. Gdzie Verstappen, gdzie Sainz? No, obstawiam, że oni dwaj będą mieli D N F-y. I teraz wszyscy na czacie, znaczy wszyscy na czacie w komentarzach, Kondachi, ty jesteś popierdolony. Przecież to, to nie ma większego sensu. Absolutnie nie trafisz. Ale o to chodzi właśnie, że, że no tutaj, tak jak jest ten gościu pukający się w czoło, tak ja to doskonale przemyślałem, słuchajcie.
Gap to teammate ahead is twenty-six point four seconds.
I jestem zdania, że taka będzie kolejność, absolutnie. Ale wy teraz wiecie, że taka na pewno nie będzie kolejność, bo ja zawsze nie trafiam. Ale może akurat, najbardziej chyba ryzykuję właśnie z Leclerciem. Ale on mówił po kwalifikacjach, że trochę pecha w tym wszystkim się znalazło i że te różnice czasowe naprawdę minimalne, więc na Imoli ciężko się wyprzedza, ale wydaje mi się, że Leclerc jak zaliczy dobry start, to może awansować nawet na piąte miejsce i spróbować przypuścić szarżę na podium. Verstappen no, obstawia jakiegoś D N F-a za sprawą technikaliów, bo Red Bull nie słynie z niezawodności. Albon tam coś pojedzie, ale też go będą mocno ścigać i będzie marudził przez radio, że go mocno atakują, a nie powinni, bo to przecież jest Formuła jeden, tu się mocno nie atakuje. Gdzieś tam w punktach skończy. Czy przekona włodarzy? Nie mam pojęcia. W każdym razie sprawdzicie to po prostu. Ja sam potem sprawdzę, jak zajebiście trafiłem z kolejnością i ile punktów będę mógł sobie przyznać, z czego jeden punkcik za każdego trafionego kierowcę na odpowiedniej pozycji. To będą jaja, jak berety. Mówię, szczyt komedii.
We have five laps of fuel remaining.
Po boksach jednak bez zmian. Carlos Sainz zostaje przed nami. Czy my mamy w zanadrzu na tyle dużo paliwa, żeby go zaatakować i skorzystać z D R S-u? Nie wiem. Daniel Kwiat wyjedzie z przodu. Czyżby Kwiat jechał po podium dzisiaj? No i ja już nie mam paliwa. Więc tyle było z próby ataku. Znowu Sainz nas pokona. Tak jak ostatnio we Włoszech nie dałem rady go powstrzymać, tak i teraz może być kłopot. Mało tego, kłopot jest taki, że do tego paliwa no, szybko się wyprztykałem, a na początku jak jechałem na bogate, miałem wrażenie, że mało go spalam. No ale no niestety. Sytuacja robi się nieco bardziej skomplikowana w tym momencie. Z piątej pozycji i tak będę u Sytasy, ale No tutaj na swojej ziemi Kwiat chyba nie do zdarcia. Ale czekajcie, majster, czekajcie, czekajcie, wstrzymajcie się z wiwatowaniem, że Kondachiemu i Kondianie nie idzie, bo my chyba... Nie wiem teraz, czy skorzystamy z systemu D R S za Carlosem Sainzem? Była kuźwa sekunda i to chyba o jedną tysięczną za dużo, żeby skorzystać z tego D R S-u niestety. Szkoda. Bo widzicie, że teraz na prostej, w normalnych warunkach McLaren mimo wszystko odjeżdża. Musimy wzmocnić jeszcze silnik. Najwyraźniej. Honda tu nie daje rady w tym bolidzie. W Farfoslu to jest zupełnie inny, inny ten. Inna konstrukcja. To się skończy tym, że ja będę musiał się bronić przed różowym Mercedesem z tyłu. Różowy Mercedes, który słabo się spisał w kwalach, ale wydaje mi się, że w wyścigu już będzie troszeczkę lepiej. Dobrze, są kolejni zawodnicy, założone hardy u Ricardo. Interesująca sprawa, interesująca strategia. No i Dany Rick, niezły dzik, wyjeżdża tuż, tuż za nami. Także oni prze...
Daniil is going in for his stop.
Co? Jeff chyba też dzisiaj z gorączką.
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap.
Tym bardziej teraz po tym, co powiedział. Wydaje mi się, że on też z gorączką leci dzisiaj. Także rozprzestrzenia się choróbsko w AlphaTauri. I kwiat jakiś taki nie swój, bo zapierdala z przodu. Uff. Ale przeszurałem. Dobrze, moi drodzy, odnośnie listopada chciałbym oczywiście już spychając Dirta pięć na bok, bo to jest pewniaczek. Nie wyrobiłem się z tymi streamami z Half-Life'a dwa. Założenie było takie, że pobieramy sobie, znaczy ja pobieram parę modów i te mody to są zazwyczaj fabularne mody i je wspólnie na Nocnych Majstrach recenzujemy. W takim sensie, że patrzymy, co wizualnie zrobiono z tym stareńkim silnikiem i czy na przykład są napisy, jaka jest fabuła, jakie są poziomy, jakie są zagadki, czy są w miarę zmyślne, czy jednak debilne, czy mod się broni, czy starcia są takie, wiecie, sensowne i, oj, sorry, pompujące trochę adrenaliny.
There's three laps of fuel remaining.
A to jest taka typowo nocno-majstrowa seria, bo wiem, że ona wielu fanów raczej nie znajdzie, ale ja jestem olbrzymim, ja sam jestem olbrzymim fanem Half-Life'a dwa i sceny moderskiej i to za, po, zawsze wraca po iluś tam powiedzmy miesiącach czy latach nieogrywania, zawsze do Half-Life'a dwa wracamy i, i ktoś ma awarię, to chyba Has. Także to cały czas pewnie trafi się. W listopadzie być może byłby ten Cyberpunk, ale go przenieśli, więc on już poleciał na grudzień, to robi miejsce prawdopodobnie dla G T A cztery.
Right, some information on Grosjean.
I to też będzie nocno-majstrowa seria, ale tam się postaram przynajmniej kamerkę odpalić, żeby pokazać swój fantastyczny ryjec.
They are out of the race.
Um, No i Call of Duty, premiera niedługo. Black Ops Cold War, tak, fantastycznie, powoli pomysły na tytuły im się kończą. Ale słuchajcie, jeśli nawet te zagorzałe kanały, które poświęcają tylko, się tylko i wyłącznie serii Call of Duty, mówią, że pytają się, czy na pewno potrzebujemy nowego koda rok w rok. Jeśli oni zadają takie pytania, to ja już sobie nie robię absolutnie żadnych nadziei, że to będzie dobry kod. Eee, podejrzewam, że... O fuck. Podejrzewam, że kampania będzie na jeden albo góra dwa streamy. Może zombie będą jako takie, żeby tam puścić jakąś miniserię zgoloną, ale multiplayer? Wydaje mi się, że multiplayer... No ja jestem kompletnie niezainteresowany multiplayerem i wydaje mi się, majster, że wy też. Warzone'em ewentualnie, jak tam dojdzie do fuzji i pojawią się przedmioty z tego nowego koda w, w starym Warzone, jeśli dobrze rozumiem, że tak to ma działać, to, to mo- może.
We're trailing our teammate by four point zero seconds.
Będzie więcej czasu na Dirta, więcej czasu na Yakuzę, no i może przez to też trochę więcej czasu na F jeden, skoro nie ma Cyberpunka, a Call of Duty raczej nie dowiezie w tym roku. Pytacie mnie o open lobby, no generalnie nie chce mi się grać multiplayera w F jeden także, tym bardziej, że to jest rozkraczony multiplayer.
Gap to car in front is one point nine seconds.
Kiedyś mi się zdarzało robić open lobby. No nie wykluczam takiego scenariusza, ale na pewno bardziej prawdopodobne jest open lobby na Dircie, aniżeli na F jeden dwa tysiące dwadzieścia, które po prostu no nie dostarcza takich emocji jak e, kiedyś odsłony F jeden.
There's only one lap of fuel remaining.
Te wyścigi czasami w grze są bardziej przewidywalne niż w prawdziwej Formule jeden. Naprawdę wielka szkoda, że Codemastersom nie udało się e, zrobić tego sezonu, jaki jest e, aktualnie z tymi nowymi obiektami, nowymi starymi obiektami, bo to byłoby dużo ciekawsze. Zresztą kierowcy też podczas kwalifikacji zawsze się wypowiadają, że ale zajebiste jest te Portimao, e, ale zajebiste jest to Mugello i teraz ale zajebista jest ta Imola, czemu my się nie ścigamy na takich torach?
This is your final lap, final lap of the race.
Odpowiedź: pieniądze to raz, a dwa, pan Tilke. I teraz tak.
The car behind is gaining on you by five tenths a lap.
Dany Rick, niezły dzik, jednak spróbuje przeatakować nas na ostatniej prostej z D R S-em. Także musimy zachować sobie E R S na tamto miejsce, żeby obronić chociaż tą piątą lokatę. Kwiat zakończy ten wyścig na podium, więc jak ktoś się dziwił, że co? Kondachi podium w Austrii zdobyłeś AlphaTauri? Co to ma być? To teraz macie kolejne podium dla AlphaTauri najprawdopodobniej w tym sezonie. Tylko że inny kierowca.
Kierowczyni po średnio udanych kwalach awansuje z tego ósmego na piąte. Troszkę niewykorzystana szansa po tym, no, dziwnym, dzikim starcie. Ale powiem szczerze, że widzicie teraz, że tempem mimo wszystko odstaje, jak już zmieniliśmy opony na medy, zarówno od Sainza, jak i od Kwiata. A ja sobie zachowałem teraz troszeczkę ersu, że na tyle chyba dużo, że Ricciardo nie zdąży mnie zaatakować. Chociaż jeszcze tu się pokazał, ale szczęśliwie nic z tych rzeczy, paliwa też starczy do końca. Obronimy się, ale gdyby wyścig trwał dłużej, to byłoby naprawdę ciężko i cinko. Valtteri Bottas wygrywa. Te hardy zadziałały u Ricciardo, jestem w szoku. A my kończymy na P pięć.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
No mam nadzieję, że włodarze zespołu będą i tak zadowoleni, bo to nie był aż tak zły wyścig. Kierowcą dnia Lance Solar. A ja przypomnę jeszcze, albo najpierw niech pokażą tą klasyfikację końcową tego wyścigu.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
No i czy my zobaczymy Toto Wolffa na czele Mercedesa, czy nie?
What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today?
To jest interesujące.
I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap.
Sezon dobiega powoli końca.
If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field.
Czy ten pan utrzyma pozycję w Red Bullu? Ostatnia szansa.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
Mercedesy uwielbiają Rosję i po raz kolejny to potwierdzają, także tutaj w karierce. Także Valtteri i Daniel Kwiat, gratulacje. Jest elegancki kombinezon Alfy Tauri na podium, na trzeciej pozycji, także brawo, brawo. Spory zastrzyk punktowy dostanie teraz Kwiat. Może sporo ludzi wyprzedzić w tabeli. Jeszcze zobaczymy, zweryfikujemy to za momencik. Tak, tutaj pomijamy, bo to nie jest ważne.
Let's see what effect this result has had on the driver's standing.
No druga siła dzisiaj w Rosji.
Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader.
Alfa Tauri.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Lance Stroll certainly put in an impressive performance today. No doubt his team and fans are extremely proud.
Mhm.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Mercedes continue to extend their lead.
Dobrze, niech skończą gadać. Ogólnie Kwiat może też wygrać z Kondianą w następnym wyścigu, jeśli my przyjmiemy kary.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next.
O, tak ucięta w sumie ta wypowiedź Croftiego. Dobra, nieważne, wyniki oficjalne. Także widzimy tylko jeden D N F-ik. Williams daleko z tyłu jechały swój wyścig i Latifi wygrał z Russellem. To aż niepojęte. Chociaż wyścigowo czasami Latifi się spisze troszkę lepiej. Eee, Growo przede wszystkim, ale dobrze, mamy AlphaTauri na trzecim, piątym miejscu. Jeśli chodzi o ranking, to w klasyfikacji generalnej sześćdziesiąt siedem punktów, znowu lekko zwiększamy przewagę nad Danielem Ricciardo, ale no Carlos Sainz i Daniel Kwiat gonią. Daniel Kwiat awansował na miejsce dziesiąte. W pierwszej dziesiątce dwadzieścia dziewięć punktów, strata do Kondiany duża. No wydaje mi się, że ta pierwsza część tej kariery standardowej była dużo lepsza w naszym wykonaniu. Tam Kwiat przez bardzo długi czas nie był w stanie zdobyć żadnych punktów. W klasyfikacji konstruktorów z kolei AlphaTauri na czwartej pozycji pojedynkuje się z Renault i trochę z McLarenem, z Red Bullem raczej nie. Tu wracając jeszcze do tej klasyfikacji, jakby Albon miał bardzo nieudane Grand Prix, to jest jeszcze szansa go pyknąć, ale nie wiem, czy to się uda, zważywszy na to, że na pewno jedno Grand Prix będziemy mocno w plecy za sprawą kar. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze przypomnę tylko, jak ja obstawiam i potem policzycie, ile punktów zdobyłem. Na Imoli dziesiąty Solar, dziewiąty Ocon, ósmy Albon, siódmy Norris, szósty Perez, piąty Ricciardo, czwarty Gasly, trzeci Leclerc, drugi Bottas, pierwszy Hamilton. Mówię, ja obstawiam, że nie trafię nic. Będzie jedno wielkie zero. Ale no, wy możecie sobie... No nie, wy nie obstawiacie, bo wy pewnie tam skomentujecie. Ten materiał się pojawi rano przed wyścigiem, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, to było na tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnych materiałach. Kariera powinna się pojawiać troszeczkę częściej, myślę, żebyśmy zdążyli do końca roku. Także tyle, do usłyszenia, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, cześć, cześć, pa pa.